Witam serdecznie. Chciałabym Państwu zaprezentować laptop H P Elitebook osiemdziesiąt pięć czterdzieści P z linii Professional. Jego obudowa wykonana jest ze stopu aluminium. Posiada podświetlanie klawiatury, stalowe zawiasy oraz piętnastocalową matrycę H D plus. Wyposażony jest w dysk twardy S S D o pojemności pięciuset dwunastu gigabajtów, procesor Intel Core i pięć, U S B trzy zero oraz osiem gigabajtów pamięci RAM. Warto może wspomnieć również o dedykowanej karcie graficznej Nvidia. Podsumowując, jest to laptop idealny do zastosowań w pracach biurowych, aplikacjach graficznych oraz w grach. Serdecznie zapraszam Państwa do naszego salonu sprzedaży, gdzie nasi profesjonalni doradcy pomogą wybrać komputer idealny dla Was. Każdy z nich może być skonfigurowany idealnie do Państwa potrzeb.